Witam wszystkich. siódmego czerwca. Po dłuższej przerwie takie jakieś trzeba by podsumowanie zrobić, bo już tam były zapytania różnego rodzaju. I tak jak widzimy, temperatura na zbiorniku osiemdziesiąt stopni. Podejrzewam, że sterownik za chwilę to wyłączy wszystko. Ale już słonko takie zachodzące, mamy godzinę osiemnastą, cztery dokładnie. Dzisiejsza produkcja to jedenaście kilowatów, kilowatogodzin, przepraszam. To, co tam jest napisane, że temperatura wzrosła, lewy dolny, lewy dolny róg trzydzieści jeden i trzy stopnia, to tym się proszę nie sugerować, bo to jest w ten sposób, komputer to nalicza, że jak jest pobór, to on nie liczy tego jakby, no bo on nie wie ile, on, on to zlicza po prostu o ile wzrosła. A jeżeli będzie systematycznie odbierana, to może grzać cały dzień i będzie zero, że nie wzrosła na przykład, tak? Czy tam pół stopnia wzrośnie, coś takiego. Jak to się, jak to się miało do reszty? Tak wygląda. Czerwiec tak z ręki dopisany. Jeszcze nie, nie wrzuciłem do komputera tego. Tak wygląda produkcja. No wszystko podobnie wygląda, nic tu się bardzo nie zmienia, nie ma czego tutaj bardzo podsumowywać. Tamte miesiące takie śnieżne mocno. W tym roku zima była u nas przynajmniej tutaj bardzo śnieżna. I, i było tego śniegu, długo on leżał, bo teraz panele wszystkie są na dachu już od, od roku. Także tak to wygląda. Na wykresie też to wygląda tak. No wszystko w miarę się pokrywa, tam plus minus to już zależnie od jakie tam jakieś uwarunkowania i tak dalej. O, właśnie się wyłączył sterownik. O, i znowu poszedł. A nie wiem, czy zdążyłem nagrać. Yy, tak, była pierwsza awaria jedna. Mianowicie sterownik mam przyklejony na taśmę dwustronną. Odkleił się. Teraz tak przykręciłem go na śrubki, ale jakoś tak fajnie krzywo. To tak... Ale fajnie. Jakoś mi się podoba, że on tak krzywo jest nawet. I to tyle z awarii. I tyle. Nie ma bardzo czego podsumowywać, po prostu ta instalacja robi robotę. Te zwykłe, tradycyjne, gdzie sprzedajemy prąd do instalacji, teraz tam się biorą za to już, także będzie ciekawie. Myślę, że ta instalacja jednak będzie nieco, nieco lepsza. Nieco. Dobrze. Pozdrawiam wszystkich. O, znowu się wyłączyła. Pozdrawiam wszystkich. Tak jak widać, no sterowniczek utrzymuje te osiemdziesiąt stopni. Zaraz damy mu cyrkulację, niech tam sobie w rurach wszędzie woda się rozejdzie. To jeszcze parę stopni mi tutaj dobije. No instalacja jest troszkę przewymiarowana, ale lepiej mieć więcej i później spokój. Jak widać, no samo wszystko się wyłącza, wyłącza, przepraszam. Nie ma żadnych problemów. O, także jak widać, sterowniczek robi robotę.
Woda ciepła jest. I tyle. I to robi naprawdę robotę. Pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają. Nie wiem, kiedy następny raz coś nagram, bo po prostu traci to jakiś sens. No, myślę, że za, na koniec lata może coś wrzucę, jeszcze jakiś filmik, jakieś kolejne podsumowanie, jak tam wyszedł ten rok, ale chyba że coś się wydarzy po drodze innego. Na razie nie przewiduję nic tam dokładać, bo to, bo to nic nie wnosi. Pozdrawiam wszystkich, hej.